Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie, a właściwie to witamy Państwa bardzo serdecznie, bo dzisiaj na naszym odcinku gości Yang Yang. Hi Yang Yang. How are you today? Hi. Hi. You're saying hi to the camera. Can you give me a beautiful smile? Yang Yang dzisiaj ma lekko nieśmiały uśmiech. Jemy sobie śniadanko. Jemy sobie śniadanko, więc przy okazji Wam odpowiem na pytanie, skąd u mnie tyle energii i skąd u mnie tyle samozaparcia. Ktoś kiedyś pytał w komentarzach, skąd w tobie tyle energii? Jak to robisz, że masz tyle energii na co dzień? Eksplodujesz energią jak wulkan. Za niedługo rozsadzi cię od środka. Więc odpowiem wam, moi drodzy, że wydaje mi się, że to, co widzicie na zewnątrz, zupełnie odbiega od tego, co widzicie wewnątrz. Czyli wewnątrz nie mam zupełnie żadnej w sobie energii. Cała moja życiowa energia została wyssana przez pracodawców w dużych chińskich miastach w ostatnich 15 latach. Więc jeśli chodzi o moją życiową energię, to w środku mnie jej zupełnie nie ma. Jest totalne wypalenie zawodowe. Więc musi być tutaj jakiś dysonans poznawczy, jeśli chodzi o to, co wy poznajecie na zewnątrz, a o to, co ja tutaj zidentyfikowałem wewnątrz. W ogóle byłem bardzo zaskoczony, że ktoś podniósł taki temat i mówi mi, że ja tutaj jestem jakiś energiczny. Także tak jak mówię, to jest nieprawda totalnie, to odbiega od tego, jak ja się czuję wewnątrz i jaki jest mój poziom energii wewnętrzny. Więc jeśli chcecie znać odpowiedź, to odpowiadam wam właśnie teraz. Poziom mojej energii w środku jest zero. Kompletne wypalenie zawodowe.
Wczoraj widzieliście, czy przedwczoraj widzieliście na odcinku o dojeździe do pracy. Godzina 50, żeby wrócić do domu. Rano mi zajęło godzinę 10, żeby dojechać do pracy, czyli 3 godziny w samochodzie. Kiedyś, jak mieszkaliśmy w Szanghaju i w Pekinie z Xinpei, pracowaliśmy w największych chińskich miastach. Często się zdarzało, że dojazd metrem, zatłoczonym metrem czy zatłoczonym autobusem też zajmował ponad godzinę w jedną stronę, więc duże chińskie miasta niestety wyssały ze mnie całą energię i nie mam już nic. Nic mi nie zostało, więc będę się musiał odbudowywać. Stąd też pomysł w końcu przejścia na wcześniejszą emeryturę i skupienia się nad pracą nad własnymi tutaj projektami w zaciszu domowego biura i rezygnacji z pracy na cały etat, więc taki jest plan, żeby tą życiową energię w sobie <laughs> trochę odbudować. Drugi plan jest, drugi tutaj mój komentarz jest taki, że gdybym tego nie zrobił i kontynuował pracę tak jak do tej pory, to nie wiem, czy przeżyję. Nie wiem, czy przeżyję, więc <laughs> i nie wiem, czy dałbym radę. Może bym szedł drogą i gdzieś tam powalił się na ziemię, bo już nie mam więcej energii kompletnie. Więc zmiany są wymuszone. Okay, nicely. Zmiany są wymuszone, moi drodzy. Nie ma wyjścia, że tak powiem. No, więc pracodawcy też wyssali całą energię, bo przez ostatnie 15 lat pracowałem dla innych ludzi w różnych firmach, w różnych szkołach międzynarodowych i uniwersytetach tutaj w Chinach, wykładając zarządzanie biznesem i ekonomię, więc ci pracodawcy w Chinach też tutaj wyssali wszystko ze mnie, co miałem najlepsze. Więc jeśli przyjeżdżacie do pracy w Chinach, to nie jest sielanka, moi drodzy.
Więc najprawdopodobniej przyjedziecie tylko na kontrakt na rok, czy na dwa, czy na trzy i więcej nie dacie rady, więcej nie wytrzymacie. A jeśli wytrzymacie, no to skończycie może tak jak ja, z zerową energią. Wszystko w Chinach jest dużo szybsze, także to, co w Europie trwa 10 lat, w Chinach robią w 2. Jeśli na przykład zbudowanie tam 10 km autostrady, czy wylanie asfaltu na 10 km autostrady trwa 2 lata w Polsce, no to w Chinach trwa, nie wiem, 2 miesiące. Więc w Chinach dużo więcej się pracuje, dużo dłużej się pracuje i tak dalej. Kolejny punkt jest taki, że pracowałem często, często w sumie cały czas, robiąc kilka zajęć jednocześnie. Czyli nie było tak, że miałem tylko jedną pracę. Nie wiem, ludzie w dzisiejszych czasach zakładają, że mają jedną pracę i generalnie z tego tam się utrzymają, wybudują domy i zaoszczędzą na emeryturę i tak dalej. No moi drodzy, tego się nie da zrobić. To jest, że tak powiem, niemożliwe w dzisiejszych czasach. Więc obecnie akurat jak liczę, to mam tam ponad 5 różnych zajęć, czyli tak jakbyście pracowali w 5 różnych pracach, więc i przez ostatnie lata też tak było, że pracowałem więcej niż jedno zajęcie, więc w dodatku do pracy na cały etat, które tam kiedyś gwarantowały wizy pracownicze i tak dalej, robiło się też na boku różne projekty. Teraz mam zieloną kartę w Chinach już od kilku lat, to mi tam zwisa, mogę sobie robić ile chcę i kiedy chcę i dla kogo chcę. W Chinach jest tak, że jak macie wizę pracowniczą, to ona jest przypisana do jednego pracodawcy, więc nie możecie pracować dla... Tam na przykład nie możecie mieć dwóch prac dla różnych dwóch firm oficjalnie, więc tak to wygląda. Ach. Przynajmniej w Chinach. Na terytorium Chin. Na terytorium Chin możecie tylko jedną mieć, więc tak to działa. A jak macie zieloną kartę w Chinach, tak jak ja teraz, no to możecie pracować dla wielu. Nie macie, zielona karta nie jest przypisana do pracodawcy i zielona karta wam pozwala na pracę dla więcej niż jednego pracodawcy w tym samym czasie, więc.
No, ale tak jak mówię, praca, kilka różnych zajęć, praca często przez 7 dni w tygodniu. Raz miałem tak, że przez cały rok pracowałem bez żadnego dnia wolnego. Cały rok, 365 dni codziennie, jeden po drugim. No więc sobie wyobrażajcie, lećcie cały rok bez urlopu nawet jednego dnia. Więc, że tak powiem, doszło do ekstremalnych sytuacji. No więc tak to wyglądało w przyszłości. Teraz w przyszłości, no więc był taki super szybki wzrost. Tak jak Chiny rosły w super szybkim tempie tam po kryzysie w 2008 finansowym. Wpompowano w gospodarkę wielkie pieniądze i w Stanach, i w Chinach, żeby wszystko rozruszać, no i te wzrosty były gwałtowne. Też oczywiście zarabiało się, żeby kupić mieszkanie, żeby kupić samochód, coś tam odłożyć, więc zarówno ja, jak i Xinpei tam ostro, ostro, że tak powiem, pracowali. No i teraz skończyło się to tym, że <laughs> jesteśmy przepracowani i wypaleni i próbujemy się tutaj regenerować i kupiliśmy dom z ogrodem na przedmieściach, żeby tutaj odpocząć. Oczywiście bez tego, co zrobiliśmy w przyszłości, nie byłoby możliwe to, co mamy obecnie, więc nie byłoby mieszkania, nie byłoby domu, Nie byłoby możliwości przejścia na wcześniejszą emeryturę, którą, jak już znacie z poprzednich filmów, tutaj planuję. O tym zrobię kolejny odcinek. Jak to jest w ogóle możliwe, że można przejść na wcześniejszą emeryturę przed 40. Oczywiście to nie jest emerytura, tak jak w Polsce z ZUS-u wypłacana przez państwo, tylko to jest bliżej modelu takiego amerykańskiego, że sobie tam, że sobie oszczędzacie z... Ale w Polsce chyba to też jest jakieś tam indywidualne, jakieś konta emerytalne i tak dalej, że tam odkładacie pieniądze i one tam są inwestowane w fundusze i tak dalej. No w Stanach to jest 401k, 401k. Tam jak pracujecie dla pracodawcy, no to wam lecą pieniądze na fundusz emerytalny, więc tak, więc bliżej to jest do takiego modelu amerykańskiego niż europejskiego, z tym, że Płacicie ZUS co miesiąc, gigantyczne kwoty. No i później jak macie 60 lat czy 65, no to przechodzicie na emeryturę i wam państwo przesyła co miesiąc, więc to tak nie działa. Bardziej tak jak w Stanach, że sami sobie tam musicie odłożyć. No i z tego sobie możecie tam później żyć, więc tak to wygląda. Żeby ktoś tutaj nie był pomylony, bo bardzo dużo ludzi jest pomylonych, słuchajcie, w społeczeństwie i oni po prostu nie są w stanie zrozumieć, jak coś działa. Nawet jak im wytłumaczysz, to nie przyjmują do wiadomości, dlaczego coś jest tak, a nie inaczej. Albo mają w głowie tylko jeden model. No myślę, że w dzisiejszych czasach to jest problem wielu ludzi, szczególnie na przykład tych, którzy nigdy nie byli w innym państwie albo nigdy nie podróżowali, albo tylko byli w jednym systemie, ciągnęli całe życie, że oni w ogóle nie są w stanie sobie wyobrazić, że są inne modele życia, albo są inne modele rozwoju, albo są inne modele tam płatności na emeryturę, czy oszczędzania i tak dalej, więc i oni wtedy wszystkich innych próbują tylko i wyłącznie do swojego jednego znanego im modelu ściągać, więc myślę, że to się staje problemem w dzisiejszych czasach. Tu? We continue eating after the break. I still have a lot. Still have half bowl. A więc tak. Majówka, weekendzik. Teraz mam 5 dni wolnego, słuchajcie. Na majówkę, więc trochę odpocznę. Już kończąc dzisiejszy film, miałem malować dom z zewnątrz, ale <laughs> nie maluję, bo leje. Nie maluję domu, bo leje, więc problem. No więc tak. Problem i leje. Więc wszystko mokre, ściany mokre, podłogi mokre. Co poczniesz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Może będę musiał czekać do wakacji, bo wtedy będę miał więcej wolnego. A wtedy jest super mega gorąco w lecie.
Więc zobaczymy, jak z tym malowaniem domu będzie. A jeśli nie, to będę musiał czekać do zimy, bo w zimie jest bardzo sucho i nie leje w ogóle. Tam wrzesień, nie wrzesień, październik, listopad, grudzień, tak jak w zeszłym roku murowałem ścianę. No więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, chciałem na wakacje się ze wszystkim uporać i już na wakacje mieć tutaj zrobiony dom i w wakacje w końcu coś poodpoczywać. No i oczywiście teraz, kiedyś jak w dodatku do całej naszej pracy, na całe etaty i dodatkowych prac jeszcze mieszkanie kupowaliśmy, wykańczaliśmy, teraz dom kupowaliśmy i tutaj remontowaliśmy i wykańczaliśmy. Także sobie wyobraźcie, że dużo się dzieje. Go? Eat nicely. No więc, że tak powiem, totalnie jesteśmy zmordowani życiem. No i oczywiście jeszcze sytuacja Anyanga w międzyczasie i tak dalej, szpitale, nie szpitale. Więc był jeden wielki hardcore. Nie wiem, jak my to przeżyliśmy. Nie ma vlogów z tamtego okresu. Myślę, że te vlogi z tamtego okresu byłyby hardkorowe i wielu ludzi by nie uwierzyło, że tak można było żyć. Teraz dopiero wychodzimy na prostą, że tak powiem. Więc teraz jest, jak kiedyś był wzrost taki bardzo szybki naszego życia do góry, to teraz jest stabilizacja i tak powolutku do góry. Bardziej już w sumie jeszcze trochę do góry, ale już bardziej tak na płasko. Bardziej tak na płasko <laughs> jesteśmy. Więc łapiemy stabilizację gdzie tylko można i jak tylko można. No, więc tak, moi drodzy. Yang Yang tutaj fajnie nam rośnie teraz. Coraz większy jest. I'm talking about you. Yang Yang jest coraz większy, już włosów ma tyle. Piękny chłopak się zrobił. Zawsze był piękny chłopak, a teraz jest jeszcze piękniejszy chłopak. Widzę, że tam wielu widzów kibicuje Yang Yangowi. Bardzo dobrze. Here you are. My też mu kibicujemy, żeby rósł i się rozwijał. Yang Yang jest w dobrej kondycji. Dobrze sobie radzi. Jedzenie mu świetnie idzie. Spanie mu świetnie idzie. Yang Yang zawsze pierwszy zasypia i pierwszy się budzi.
Jedzenie mu dobrze idzie. Ciekawy świata jest. Ciekawi go teraz, co to za dźwięki, bo klimatyzacja jest włączona. Jest AC. Air conditioner. A, udało mu się tutaj zgadnąć, że to klimatyzacja jest włączona. This is you. Can you see yourself? Ah. Także piękny Yang Yang. Rośnie w dobrym kierunku. I'll scratch you. Ha. Dobra, także jak widzicie, w następnym odcinku powiem Wam trochę rozwinę temat wcześniejszej emerytury, więc jeśli kogoś interesuje, to oczywiście zapraszam. Jak to możliwe, że da się to zrobić? Oczywiście na wcześniejszej emeryturze to nie znaczy, że tam powiedzmy mówię sobie tak, o, od jutra przechodzę na wcześniejszą emeryturę i już żadnej pracy nie robię. To też nie bądźcie zmyleni i pomyleni. Głównie chodzi o to, żeby rzucić pracę na cały etat i nie sprzedawać tam 8 godzin swojego czasu plus 3 godziny na dojazdy, 11 godzin dziennie jednemu pracodawcy, tylko żeby przestać pracować na cały etat i spędzać czasu więcej w domu i mieć więcej wolnego czasu i robić jakieś tam swoje rzeczy od czasu do czasu albo w mniejszym wymiarze godzin typu tam 1, 2, 3 godziny dziennie i mieć więcej czasu dla siebie i dla rodziny, ewentualnie robić coś tam, na przykład pracować jeden dzień w tygodniu przez tam powiedzmy 8 godzin, a pozostałe 6 dni w tygodniu mieć wolnych, więc bardziej tutaj nastawiam się na regenerację i zmniejszenie ilości pracogodzin w tygodniu, więc to nie jest tak, że o, od dzisiaj już nic więcej nie robię, tylko leżę i jem i śpię i pachnę, także we need to eat. Więc to też miejcie na uwadze.
No, także warunki są stworzone ku temu, żeby przejść na wcześniejszą emeryturę i tak jak mówię, w następnym odcinku powiem Wam więcej o tym, jak stworzyliśmy te warunki i w jaki sposób można to zrobić, gdyby ktoś był zainteresowany i co dalej i jak to wygląda od strony prawnej, finansowej, zawodowej, mentalnej i tak dalej, rodzinnej, więc zapraszam, zapraszam. A tym razem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, cześć. A my dalej jemy śniadanie. Pa, pa.